PiS szuka za wszelką cenę pola do konfliktów i do zadymy. Tym polem jest właśnie między innymi Wydział, znaczy Ministerstwo Administracji i Spraw Wewnętrznych. Najgorzej przygotowany wniosek PiSu jakikolwiek. Wniosek, w którym czytamy, że minister Kierwiński odpowiada za zamieszki przed Sejmem. No, no absurd, bzdura, kompletnie irracjonalne argumenty. Minister Kierwiński odpowiada za służby, za policję, która stała na straży bezpieczeństwa. Bezpieczeństwa obywateli, bezpieczeństwa mieszkańców najbliższych. I tak się też stało. Demonstrujący, de, nie wszyscy, bo ja nie wierzę w to, że to byli rolnicy. Przyjechali po to, aby zrobić zadymę. Przyjechali wyposażeni w butelki, w kamienie, w opony i w, w tą słynną trumnę, którą spalili.